Skończyły się.
Co?
Skończyły się.
No, wiem.
Trzymaj. Masz zarezerwowane miejsce, czy nie?
No, spokojnie.
To nie moja wina, Mateusz. Widziałeś, nie? Kurde, ale ci powiem ci, że Damian to jest naprawdę, wiesz.
Mhm.
Damian na przykład jest super.
Mhm.
A lubisz ten deals?
No.
Czy nie?
Lubię.
No mają dobre te chrupki kukurydziane. Zjadłeś?
No. Ba.
No dobrze mocno. Mateusz.
Nie wiem. W porządku.
O?
W porządku otwarli.
No może trzy osoby. Znaczy na Zamężu nie można wysiąść.
Nie.
Szkoda.
No.
Tomek. Widziałem, ile wziąłeś. Widziałem, ile wziąłeś. Całą pakę.
No jak całą pakę?
Tomek nie.
Jak całą pakę?
Ty już się najadłeś.
Dobra, tak jak ty.
Tomek. Ja wiem, że ty jesteś odkurzaczem.
Jak ty?
A u pana Adama ile żeś zjadł, jak tamten przyniósł?
Co?
Pół paczki żeś wciął.
Co? Jakie pół? Jak? Co pana Adama?
No tak. My tylko kilka, a ty żeś całą paczkę żeś wpierdzielił.
Ale gdzie? Co?
No chipsów jak przyniósł tamten nam, jak pan Adam pozwolił.
Który? Jaki? Na meczu?
Nie, na matematyce.
Nie przyniósł. Nie przyniósł chipsów. Mateusz. Jakie chipsy? Nie słyszałem. Nie przyniósł tam Mateusz, ja nie byłem wtedy.
Byłeś?
Co?
Mi się nie chce.
On powiedział, że ja nie mogę.
No.
Mateusz.
Co?
On powiedział, że ja nie mogę.
Jadłeś.
Jak jadłem?
Jadłeś.
Jakie chipsy?
Co on przyniósł, tamta osoba?
Która?
Co nie mamy kontaktu z nią.
Maciek?
To żeś pamiętam.
Kuba?
Z Batorego potem będę łapać
Kuba, tak?
Nie.
coś na Katowicach,
Która?
Nie mów imionami, tylko wiesz.
Która?
Albo 13 w sumie, albo 20 na rynek.
Z naszej byłej klasy. Tak.
Która?
Bo przy rynku w Chorzowie też jest chicken
Jessica?
Nie.
Sandra?
Aha, to było też dobre, że ona przynosiła i nas nie częstowała sobie to.
Ale impreza wymarła.
Sandra, tak?
Nie.
Która? Która?
Na M.
Nie wiem. No jaka?
Kurde, szkoda, że pana Nie żałuję.
No jak ma na imię Mateusz?
Albo to jest tak jak my wcześniej jeździli, po prostu robił zdjęcia z zewnątrz, a nie wchodził do środka.
Powiem ci, ja mam dobrą. Ja wiem, a ty chcesz coś. Wiesz co.
Ja nie wiem, która, no powiedz mi która, no. Która, bo nie pamiętam. Nie pamiętam takiej sytuacji.
Ale za jakiś czas w Krakowie będą
Wiesz kiedy?
No.
bardziej jeździć.
W drugiej klasie.
Ale która to była osoba?
Przecież oni mają dużo tramwajów w
Wiem, ale też te Düsseldorfy czy skądś tam.
Z tą, którą nie mam kontaktu.
Oni już mają takie w Düsseldorfie.
No tak, tak było. Ja wiem, że ty sobie nie przypominasz, ale ja
No tylko oni je przerobili na
No tak, ale mają to nie przerobione jakoś już, nie?
pamiętam. Tak samo pół paczki.
A no tak, coś słyszałem, no.
Jak pół paczki?
Bo tam gdzieś tam ma być ten, że...
Nie pół paczki ci zjadłem.
Remont jakiś.
Całą zjedliśmy rano z bułę.
No ja nie wiedzieć.
Aha.
Mogliśmy my je wziąć.
No, ale powiem ci, <laughs> ja biorę trochę, trochę, a ty wiesz. O kurczę, po prostu jesteś taki.
Nie jestem. A jak było na Sylwestra?
To jest fajne z takimi słupami dachami.
Mało ubierałem.
Szkło takie, nie?
No.
No.
Podobno Ruda Śląska to jest jedno z najbardziej śląskich miast.
Przypominasz takie sytuacje, które nie miały miejsca.
Na co sugeruję?
Tomek, jedna osoba, z jedną osobą, nie,
Nie wiem, ja tam nie przepadam za Rudą Śląską. Jakby zrobili bardziej funkcjonalną komunikację miejską, to może, ale...
z jedną, powiem ci, rzeczą się zgadzam, że nieraz trzeba cię brać pod włos.
No. Z którą?
No, w sensie tutaj jest... Ruda Śląska to jest randomowo porozwalane jakieś osiedla.
Z tą, którą nie mamy kontaktu.
Z Szymonem Mazurem?
Nie.
Którym?
Po prostu tam, gdzie była kopalnia huta, pobudowali jakieś osiedla.
No z którą, no powiedz.
No na M.
Maciek?
No.
To on miał chipsy?
Tak. No.
To nie lubi przecież.
Co?
Nie chcesz mieć z nią kontaktu.
No ale ja ci mówię, że kto?
A.
Rozumiesz?
No.
I znowu miejsce ukradłem moje.
Bo my tylko trochę, a ty miałeś chyba smaka ty miałeś smaka i żeś zjadł i ty... <laughs> Pamiętam, wiesz? My tylko kilka, a ty... <laughs>
Nagrywam na YouTube'a, nie? Shortsy takie będę robił. Co?
Nie wiem, wiesz co? Będę tam.
Tak, bo jak coś, to ja na rondzie wysiadam.
Gdzie na rondzie?
Na Katowicach, Katowicach.
A, dobra.
Mogę cię na rondzie?
Ej, Damiano, a ty nie siadasz?
Co?
Pół godziny do Katowic. Znaczy będzie Świętochłowice. Nie wiem, czy będzie zgadzał, nie pamiętam.
Mazową.
Świętochłowice Gazownia to jest mój ulubiony przystanek w Świętochłowicach, więc to... Tak.
O kurwa, o kurwa, o kurwa.
Co? A.
Czekaj, jeszcze raz.
Można zablokować nie kanał na YouTubie.
Co?
Można zablokować nie kanał na YouTubie.
A to nie
Komu?
No komuś. Żeby nie oglądać.
Wiesz co, został zablokowany, jak ktoś, nie mówię, nie mów imionami, jak ktoś zrobił mi szambo.
No. No.
Tylko kiedy?
Pod komentarz, pod filmem w komentarzu.
W czerwcu albo w wakacje.
Panu Arkowi pokazywałem i pan Arek był zszokowany.
Bardziej w wakacje w sumie.
A pan Marcin?
Chyba nie, bo będziemy oszczędzać kasę, bo teraz jesteśmy w Stanach, potem jeszcze Pekiny i Filipiny, to wiesz,
Nie pokazywałem, ale też pokazywałem. No i wiesz.
Czemu on jest taki?
plus jeszcze w
Taki on był?
No, taka natura.
piwnicy trzeba dokończyć remont. Tak.
Się wyłączyłem.
Nie.
Tak dla kogo?
Nie, tak po prostu wykończyć, żeby tam szło tak myślę, że bo wcześniej to tam był jeden wielki bajzel.
Już nie wylał.
Tak, tak, tylko teraz tam trzeba jakoś umyć.